Za chwilę, pewnie dłuższą chwilę zespół ROI przyjdzie tutaj, będzie się instalował chwileczkę, musi te sprzęty wszystkie pownosić, no i oczywiście za jakiś czas oni będą gotowi do występu, ale wcześniej, a właściwie z nimi będzie występować też grupa dzieci ze szkoły, z przedszkola parafialnego, tego dobrze znanego, takie prężnie działającego i właśnie najpierw będzie taki wspólny występ dzieci z zespołem ROI. Jak mówię kapela ROI, to nawet nie rozwijam tego hasła, bo to niepotrzebna moja jakaś tam ułomna rekomendacja, bo to się samo po prostu niesie po świecie, to tak znani muzycy, znani artyści, że naprawdę rekomendacji z mojej strony to naprawdę niewiele im to pomoże. W każdym bądź razie, jak zakończą wspólny występ z dziećmi, to będą tutaj dla nas koncertować i to będzie na pewno też ten repertuar typowo świąteczny, piękny, świąteczny repertuar, który nas wprowadza w atmosferę Bożego Narodzenia. To niebawem, bo jeszcze cały czas Adwent, jeszcze jutro, pojutrze i Wigilię ostatnie roraty, a później już to nasze wielkie świętowanie poprzedzone jutrznią, pasterką i ciąg dalszy. Proszę Państwa, bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz, chociaż nie, chociaż powtórzę apel. Jak macie tam jeszcze jakieś grosięta w kieszeni, to można podejść albo tu, albo tam. Albo przystań, albo remedium, albo jedno i drugie. I zabrać jakąś ozdobę do domu, żeby ładnie było. A poza tym no to będzie taka pomoc dla tych obydwu stowarzyszeń działających w naprawdę ważnym, takim trudnym, nieraz nawet bardzo bolesnym obszarze dotyczącym pomocy dla niepełnosprawnych. Namawiam do tego. Podziękowania dla trzech kół gospodyń wiejskich. Ze szczególnym podziękowaniem dla KGW Tymbark za inicjatywę taką, urodziła się gdzieś tam w myślach pań 5 lat temu i jest kontynuowana przepięknie przez kolejne lata. Piąta Wigilia na Tymbarskim Rynku. Bardzo dziękujemy paniom, bardzo dziękujemy Kołu Gospodyń Wiejskich w Podłopieniu i Kołu Gospodyń Wiejskich w Zawadce za obecność, to już kolejny raz, no i za przygotowana bardzo bogatą ofertę kulinarną. Serdecznie dziękujemy. Soundlight, firma, która no, zawsze jak trzeba właśnie od strony czy to zabezpieczenia sceny, czy nagłośnienia, to są z nami też od wielu, wielu lat no i robią to naprawdę profesjonalnie. Bardzo Wam dziękujemy. Dziękujemy za patronat panu wójtowi gminy Tymbark, czcigodnemu księdzu prałatowi, doktorowi Janowi Banachowi za Kolejny raz objęcie patronatem po raz kolejny tego pięknego wydarzenia, takiego głębokiego, można go naprawdę tutaj wspaniale przeżyć. Tam w górę też musimy dziękować, bo jak się zapowiadało z początku, że jakaś mrzawka nam będzie towarzyszyć, to teraz zelżało, to też wielkie dzięki. Media, proszę Państwa, obecna tutaj pani redaktor Irena Wilczek-Sowa, pozdrawiamy serdecznie, bardzo dziękujemy za to wyartykułował najlepiej w swoim bardzo krótkim, ale treściwym wystąpieniu pan wójt, że właśnie to jest taka encyklopedia wiedzy o naszym tu i teraz i o naszym wczoraj też. Będzie kiedyś to skarbnicą, a właściwie już jest. Ileż razy ja nieraz korzystam z tych źródeł bardzo cennych, tak naprawdę z takim profesjonalizmem udokumentowanych. A skoro mówię, proszę Państwa, o tym, że sięgam do źródeł, to chcę zaprosić na 29 grudnia do remizy na promocję książki o orkiestrze, o 30-leciu orkiestry. Będzie takie spotkanie integracyjno-promocyjne i o godzinie 17 w naszej remizie się rozpocznie. Tylko prosiłbym o kontakt, jeżeli ktoś by zechciał uczestniczyć, a nie otrzymał takiego formalnego zaproszenia, to otwarte szeroko drzwi, zapraszam, tylko taki sygnał, żebyśmy mogli zbilansować <clears throat> ilość osób. Godzina 17, 29 grudnia w remizie OSP Tymbark. Pani redaktor robi, o, a nie, już dostała zaproszenie. <clears throat> Już trafiło, już się <laughs> trochę w tym wszystkim gubię. Roj na scenie, na razie jeszcze tak w takim pośpiechu, bo tego sprzętu jest bardzo dużo, no ale cierpliwości, moi drodzy, zostańcie tutaj. Wracam do inicjatywy drugie kolędowanie przy Tymbarskim Aniele, moi Państwo. Teraz scenografia w tym roku nam się wzbogaciła o piękną choinkę, rozświetloną już teraz, a dopiero w takim blasku wieczoru czy późnego popołudnia to nabierze efektu. Złoty anioł i choinka. Zapraszam do podchodzenia, przychodzenia tutaj. Najlepiej ustawić się na schodach, udokumentować. I taka formuła, na czym polega ten nasze kolędowanie przy Tymbarskim Aniele? Przychodzimy w dowolnej chwili, przychodzimy w dowolnym formacie, formacji, grupie rodzinnej, formalnie jako zespół, czy chór, czy ktokolwiek i przedstawiamy się, śpiewamy sobie jedną albo dwie kolendy i pozdrawiamy, kierujemy życzenia do kogo tylko chcemy. I nagrywamy. Koniecznie trzeba nagrać ten materiał i do pani redaktor. Ona wszystko przyjmie. I oczywiście no, musi to mieć pewną taką wymowę, formę artystyczną, no i oczywiście, żeby to te słowa były naprawdę takie jak należy, jak przystoi na ten czas świąteczny. Myślę tutaj o życzeniach. No i żeby to poszło w świat. A 25 stycznia w remizie chcemy najpierw tu na rynku zakończyć, podsumować z udziałem wszystkich, którzy wystąpią w okresie właśnie od właściwie 29 orkiestra będzie koncertować tutaj przy tym Tymbarskim Aniele. Po spotkaniu tym w remizie przyjdą tutaj, zakolędują i nagrają to. Będą inne grupy też, będzie Zośka C-dur, będzie naprawdę wiele, wiele takich zespołów, ale otwarta jest ta inicjatywa dla każdego, dla każdej grupy, dla przedszkolaków, dla solistów, dla solistek. Naprawdę zachęcam do kolędowania przy Tymbarskim Aniele. Pamiętajcie o tym, drugie kolędowanie w tym roku. Takie klimatyczne miejsce, warto, warto tutaj przyjść. Roj, ile czasu jeszcze? Ja miałem, proszę Państwa, też taka, kiedyś tak na scenie zapytałem przy innej imprezie, chłopaki, taki zespół fajny z Podhala przyjechał, mówię ten, ile potrzebujecie tak na przygotowanie się sceny i tego? A mówimy tak, pół dnia potrzebujemy, a jak zaczniemy grać, to tydzień gromy. No i tutaj nam to nie grozi, zostaw, tutaj nie, dzięki, tutaj nie grozi <laughs> nam taka sytuacja, bo na pewno będzie to szybciej, no ale czekamy, żeby zaczęli. I pamiętajcie o tym, że wcześniej z nimi wystąpią przedszkolaczki z przedszkola parafialnego z Tymbarku. Mikołaj jeszcze krąży, czy już zniknął? Ale chyba całkowicie go wszyscy oskubaliście go do cna, czy nie? Tak, aha, i dlatego zniknął. <laughs> Dobra, no pięknie. Okej, to dziękujemy też Mikołajowi, dziękujemy wszystkim występującym, bo słyszeliście, jakie piękne głosy tutaj się zaprezentowały, jakie grupy, ile przygotowań, ile panie musiały włożyć trudu, żeby właśnie to tak artystycznie nam tutaj było obficie, obficie. Cóż, tego też życzę, żeby na stołach było, żeby w środku nas było tej obfitości i radości związane z tym czasem świętowania. Czekamy na rozpoczęcie występu przez dzieci z przedszkola samorządowego i zespół ROJ. Państwa proszę o cierpliwość.